Córeczka z mamusią w sizerze, obydwie niekulawe, przyznam.
Panowie, co to jest Fortnite?
A jakie grube dziecko.
Wiesiek, patrz, tam przy fontannie chłop normalnie ma pomalowane paznokcie, no nie wytrzymie, no.
A, bezstresowe wychowanie.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie, bo mi dzieciaki ostatnio smartfona kupiły. A co wy chłopaki tak samo ubrani? Sklepy zamknięte były?
Tu patrz, tam piszę, a ja się piszę na dwupak, harnaśka.
A idź tam. Mareczku, zapraszam na klatkę schodową, czas przebimbać sobie godzinkę.
Nie biegaj! Ej, nie biegaj!
O, chłopie, jeszcze tam na dole sobie pofarbuj, wiesz? O jest.
Patrzę na tę młodzież, panowie, i tak myślę, już bliżej niż dalej mamy.
Mareczku, czy tobie też się takie jajca spociły? Halo?
Jaja i rów mariański również.
Co to za gad przebrzydły tutaj stoi? Co on tu robi? Cholera wie.
Te chłopy takie flegmy, że patrzeć nie mogę.
O, kiedyś to się naprawiało, a nie wyrzucało.
Co ty pierdzielisz, jak żeś dobrą kosiarkę wyrzucił, bo nie umiałeś naprawić, to. Takie bajdurzenie to wiesz.
Czy ciebie też ćmi tak głowa dzisiaj, czy coś z ciśnieniem jest?
Kawalerze, teraz tę gumę podniesiesz, tak, wrócisz się i do śmietnika wyrzucisz, jak trzeba.
Cholera, może by puścił? Kurwa, nie wiadomo nigdy, no. A na chybił trafił, puszczę, kurwa, czujesz. Czuję szczęście dzisiaj.
Tego mataty zaczął słuchać wnuczek i zaczął te zielsko jarać, a na bimber na działce nosem kręcił. Nie idź.
Tydzień na all inclusive w Egipcie, kurwa, marzyć każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej, nie? Jak to się mówi, prawda?
Co oni się tak wyginają do tych telefonów? Wyglądają, jakby ich prąd pierdolnął jak Romka wtedy, co przy rozdzielni grzebał.
Chciałem wnuczka wziąć na te minionki, to siedział przy komputrze na jakimś piczu, ticzu, sriczu i oglądał, jak ktoś gra zamiast... Ach, szkoda ryja strzępić.
<laughs> Chłop płacze, drugi za nim biegnie też piszczy, beczy, a takie chude obydwa, żeby to wiatr przewróciło.
Mój jest ten kawałek podłogi, re, re, re.
Do wojska byście poszli, to by wam się odechciało. Śmiglów, figlów, debilizmów.
O chłopaku, ja rozumiem, w twoim wieku też długie nosiłem, ale zielone, no
Jakby moja z takimi włosami kolorowymi do domu przyszła, to bym wypierdolił.
Wnuczce selfie sticka kupiłem na 17, się ucieszyła, bo to dla młodych, takie właśnie dla młodych.
A to oni we dwóch za rękę i... Noś kur zapiał.
Ale słońce daje, a ja pomidorów na działce nie podlałem, kurza twarz, no. A więcej odsłonięte niż zasłonięte, wyobraźnia pracuje, prawda?
Kobiety są, aha, gorąc. Dobrze, że na te imieniny dzisiaj idę.
Ach, a ty noś, noś, noś długie włosy jakby. O, kiedyś to kurwa było.
O, jaka zakolczykowana. Dzwońcie do hodowcy, że mu uciekło bydło. <laughs>
<laughs>
A cholera wie teraz z nimi tam.
Panowie, to się LGBT mówi i nie można też na głos mówić, bo zaraz wielka chryja będzie. Oje, wielkie mecyje, nie wiadomo.
To się chyba gender mówi.
Ktoś powiedział grander? Mam zniżkę w KFC.
Jeść tam to minuta przyjemności, a godzina w kiblu. To warto to.
Warto. I co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Robię właśnie. <laughs>
Się zjechało tych Ukraińców. Zaraz roboty nie będzie, zobaczycie.
No przyjdzie cholera ktoś to naprawić, już drugi tydzień przecież nie działa. No co to ma być? A pani Zosia to czemu do pracy nie przychodzi?
Pa, po, pej, pa, para, pa, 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 pa. No jak czemu w maseczkach? No trzeba przykład dawać. A zaraz wróci, zobaczysz. Ty chyba Ryszard Rynkowski tam siedzi w kawiarni.
A on żyje, Mareczku?
W moim sercu będzie żył zawsze.
Pod papugami.
Nie ma piękniejszej kobiety niż Edyta Górniak. I tyle. Wyjmij to, tak, wyjmij to z kieszeni.
W czapce do jedzenia Żyd.
Jeszcze se na czole na bas graj. Jestem durny. <laughs> Kebaba se wsunę.
A daj spokój, to przemielone z pazurami ze wszystkim. Ugh.
A ja lubię. Te dwa chłopaki, co telefonem nagrywają. Jakby ktoś chciał ich zabić, to wiedziałby, gdzie szukać.
A kto by chciał ich zabić, co? Takie miłe chłopaki.
Ja. Ni to pies, ni to kangur. Nogi krótkie ma, wolno by uciekała, że tak powiem. <laughs> Tak zwana nisko osadzona. A ty czym się szczepiłeś?
Johnsonem, ale to mi z Luxury Plaza kazali Johnsonem.
Nogi to mi już w dupę wchodzą, panowie. A myślałem, że Tesco już nie ma, a Tesco ma. To tak chodziło, tak tego? Normalnie? Tam. <laughs> Narzekacie na życie. Zobaczcie, jakie przerażające skurczybyki chodziły. Popatrzcie na to, tym cię rozrywał, potem cię nawet nie dziobał, tylko cię zżerał po prostu. Był lekki, szybki, głupi, ale głupi to ty też jesteś, więc by cię zeżarł.
Pokaż tamtego. Jego morda jest mocna.
O. No. No te...
Przerażający jego gość.
Nie, to ten to wygląda jak ten duży po kraku. <laughs> Dzieciaki, nie bierzcie kraku, bo będziecie takimi dinozaurami. No właśnie, połowy zębów nie ma, nie? No, także życzę miłego życia. Było i się kurde zmyło.